I want to speak today about modesty.
Chcę dziś mówić o skromności.
But let's begin by changing your perspective on the whole idea of modesty.
Ale zacznę od zmiany waszego spojrzenia na całą ideę skromności.
Believe it or not, today when I speak to you about this topic, what I'm going to speak to you is about how to be beautiful.
Wierzcie lub nie, ale omawiając ten temat, tak naprawdę powiem wam o tym, jak być piękną.
Because indeed the virtue of modesty teaches us how to be beautiful appropriately and in a fitting manner, the way that we are beautiful for God and also for our peers, for our fellow human beings.
Ponieważ cnota skromności uczy nas, jak być pięknym w odpowiedni i właściwy sposób. Abyśmy byli piękni dla Boga, a także dla naszych bliźnich, dla innych ludzi.
So when you think of modesty, no, don't think of a cranky woman, a cranky old man that is going behind you and telling you, cover this, cover that, put this, put that.
Więc gdy myślicie o skromności, nie wyobrażajcie sobie zrzędliwej kobiety czy starego mężczyzny, który idzie za wami i mówi, zakryj to, załóż tamto.
Don't imagine those things.
Nie wyobrażajcie sobie takich rzeczy.
Modesty is more like a beautiful young woman, a beautiful young friend filled with class, very classy, very good decorum.
Skromność jest raczej jak piękna młoda kobieta, piękna młoda przyjaciółka, którą posiadacie, pełna klasy, bardzo elegancka, z wyczuciem godności, która przychodzi do was i mówi, hej, tak wygląda się pięknie.
Comes to you and tells you, hey, this is how you look beautiful. Spiritually first, and then within that priority, physically as well.
Najpierw duchowo, a potem, i zawsze w tej kolejności, także fizycznie.
It's like a good friend with good taste that comes and tells you, it doesn't look good on you.
Jest jak dobra przyjaciółka z dobrym gustem, która mówi wam, to nie wygląda na tobie dobrze, albo to, co masz na sobie, to zły gust.
Tells you, hey, that's poor taste what you're using. But this young woman, being a holy friend as well, very close to God, she gets horrified also when something is bad or inappropriate.
Ale ta młoda kobieta, będąca również świętą przyjaciółką, bardzo bliską Bogu, jest przerażona, gdy widzi coś złego lub niestosownego.
And she sees that, she tells you with disgust and sadness, why would you do that?
Kiedy coś takiego widzi, mówi wam z obrzydzeniem i smutkiem, dlaczego to robisz, to okropna rzecz.
It's a terrible thing to do.
Na temat skromności możemy mówić bardzo długo, ale dzisiaj postąpię wbrew mojemu zwyczajowi.
The topic of modesty would allow us to speak for a long time. But today, contrary to my custom, I usually try to speak of things that are spoken of very frequently.
Zazwyczaj staram się nie mówić o rzeczach, które są często poruszane.
Today I do want to speak of two classic topics regarding modesty.
Dziś chcę jednak poruszyć dwa klasyczne tematy dotyczące skromności.
One is the covering of our body, and the other one is the use of pants by
Jednym z nich jest zakrywanie naszego ciała, a drugim jest noszenie spodni przez kobiety.
But even though I want to cover topics that have been dealt before, I do hope in your church, I'm going to give you arguments that are perhaps new, perhaps haven't heard before.
Mimo że zamierzam poruszyć tematy, które były już wcześniej szeroko omawiane, mam nadzieję, że również w waszym kościele usłyszycie argumenty, które być może są nowe, których być może wcześniej nie słyszeliście.
Speaking first then of the covering of your body, I'm going to give you three reasons.
Zacznijmy od zakrywania ciała. Dam wam trzy powody.
The first one, the value of your body.
Pierwszy to wartość waszego ciała.
The second one, the ownership of your body.
Drugi to własność waszego ciała.
And the third one, the malice of other people.
A trzeci to złośliwość innych ludzi.
Let's go to the value.
Przejdźmy do wartości waszego ciała.
I'm going to ask you a question.
Zadam wam pytanie.
It's going to sound weird, but how much is your body worth?
Może zabrzmi dziwnie, ale jaką wartość ma wasze ciało?
Is it something of little value, or is it something of great value?
Czy jest czymś mało wartościowym, czy czymś o wielkiej wartości? A może lepiej zapytać, czy jest czymś o małej godności, czy czymś o wielkiej godności?
Or to say it better, is it something of little dignity, or is it something of great dignity?
Jeśli powiecie mi, że wasze ciało ma małą wartość, to oczywiście troska o nie nie ma znaczenia.
If you tell me that your body has little value, then of course the care doesn't matter. You don't have to worry about it, of course. But if it has great value, which I would hope that you say,
Nie musicie się nim przejmować, to oczywiste.
Ale jeśli ma wielką wartość, co mam nadzieję, że przyznacie, to oznacza, że ma również wielką godność i że powinniście o nie dbać i je chronić.
Then that means that it has also great dignity, that you should take care of it. Let me give you examples. If you have, for example, a bunch of 1-cent coins, don't care about them.
Podam wam przykłady. Jeśli macie na przykład garść jednogroszówek, to nie dbacie o nie.
It doesn't matter if someone sees them or not. You have them on the table, you have them in your car, on the floor of your car, they get dirty, you step on them.
Nie ma znaczenia, czy ktoś je widzi, czy nie. Mogą leżeć na stole, mogą być w samochodzie, na podłodze waszego samochodu.
You have no care of them. Why? Because they have no value.
Są brudne, depczecie po nich, nie dbacie o nie.
But let's say that someone, you, your father, or yourself, comes and gives you a bar of gold.
Dlaczego? Bo nie mają wartości. Ale powiedzmy, że ktoś daje wam sztabkę złota, wartą powiedzmy 10 000 dolarów.
A bar of gold worth, let's say, $10,000. You'll polish it, you'll take care of it, you'll shelter it, put it somewhere where it's not going to be seen, where it's not going to be trampled.
Wypolerujecie ją, będziecie o nią dbać. Schowacie ją w miejscu, gdzie nikt jej nie zobaczy, gdzie nie zostanie podeptana.
You'll keep it safe.
Będziecie ją chronić i jej pilnować. Drogie panie i dziewczęta, a także panowie, czy nie powiecie, że wasze ciało jest warte więcej niż sztabka złota?
Dear ladies and girls, also gentlemen, why not? Would you say that the body is worth more than a bar of gold? Of course.
Oczywiście, że jest, a skoro tak, to powinniście je chronić.
Since it is so, as such, you should guard it, you should keep it, you should cover it.
Powinniście je utrzymywać, powinniście je zakrywać.
So that's the first reason why we should be modest.
To jest więc pierwszy powód, dla którego powinniśmy być skromni, wartość naszego ciała.
The value of our body. The second reason is the ownership of the body.
Drugi powód to własność naszego ciała. Teraz opowiem wam historię.
Now, I'll tell you a story. Yesterday, well, not yesterday, before the sermon, I was talking to one of our neighbors.
Wczoraj, a w zasadzie dzień przed kazaniem, rozmawiałem z jedną z naszych sąsiadek.
She was very kind. She came very kindly to speak to us.
Była bardzo miła. Podeszła do nas z dużą uprzejmością, aby porozmawiać, ale mówiła o sytuacji, która ją martwi.
But she was telling us about the situation that is bothering her. You see, church has a playground. This playground is right next to the backyard of her property, where she would usually go.
Wiecie, nasz kościół ma plac zabaw, a ten plac zabaw znajduje się tuż obok jej podwórka, gdzie zwykle przebywa.
Our playground has a structure children can go on top.
Są tam konstrukcje, na które dzieci mogą się wspinać i bawić się tam.
And she was telling us, whenever your children go on top of that playground, whenever they can see anything in my property, she said, your children own.
I powiedziała nam, za każdym razem, gdy wasze dzieci wspinają się na ten plac zabaw, za każdym razem, gdy mogą zobaczyć coś na mojej posesji, wasze dzieci posiadają moją własność.
And I found that a very interesting concept.
I było to dla mnie bardzo interesujące stwierdzenie.
You see, there are some things that you cannot own unless you step foot in it, unless you have your hands on them and you keep them to yourself.
Widzicie, są rzeczy, których nie można posiadać, jeśli nie postawicie na nich stopy, jeśli nie weźmiecie ich w swoje ręce i nie zatrzymacie ich dla siebie.
But other things you can own simply by having seen them.
Ale są rzeczy, które można posiadać, po prostu widząc je.
You own them in your mind, in your imagination.
Posiadacie je w swoim umyśle, w swojej wyobraźni.
And those things, that kind of ownership, can never be taken away from you.
I te rzeczy, tego rodzaju posiadanie, nigdy nie mogą zostać wam odebrane.
My dear ladies, my dear Catholics, when another person sees your body, they have owned you in a certain way.
Moje drogie panie, moi drodzy katolicy, gdy ktoś inny widzi wasze ciało, w pewnym sensie was posiada.
You have become theirs.
Stajecie się ich, teraz jesteście w ich pamięci.
You are now in their memory. You can be summoned by their imagination.
Stajecie się kimś w ich wyobraźni.
My dear ladies, those of you who are modest and prudent,
Moje drogie panie, dla tych z was, które jesteście skromne i roztropne, to samo w sobie powinno wystarczyć, abyśmy byli niezwykle ostrożni w doborze ubrań.
this alone should be cause for us to be extremely careful with our clothing. I know that this alone should be enough to horrify us.
To samo w sobie powinno nas przerazić.
So yes, when a young lady wears tight pants, when she uses shorts, when her belly is showing, when her blouse is tight, to the degree that her body is showing, to that degree she's giving ownership of her body to others.
Więc tak, gdy młoda kobieta nosi obcisłe spodnie, gdy zakłada szorty, gdy jej brzuch jest odkryty, gdy jej bluzka jest obcisła, do tego stopnia, że jej ciało jest pokazane, w tym samym stopniu oddaje własność swojego ciała innym.
To samo w sobie jest wystarczającym powodem, abyśmy byli niezwykle ostrożni w kwestii skromności.
This alone is a moment, is a reason for us to be extremely careful with modesty. Imagine, let's say you wore your leggings.
Wyobraźcie sobie, że dzisiaj założyłyście leginsy.
I pray that no one does, no one listening to this.
Wierzę, że nikt tutaj, nikt słuchający tego nie zrobił.
But let's say that a lady wears leggings and she goes out, she goes running, she goes to the mall, she goes to the gym.
Ale powiedzmy, że kobieta zakłada leginsy i wychodzi, idzie biegać, idzie do centrum handlowego, idzie na siłownię.
She arrives home, she can say to her mother or to her husband, today 200 people own the image of my body.
Wraca do domu i może powiedzieć swojej matce lub swojemu mężowi: dzisiaj 200 osób posiadało obraz mojego ciała.
Today 200 people, 300 people own in their imaginations, in their gossip perhaps, they own the picture of my body.
Dzisiaj 200, 300 osób posiadało w swojej wyobraźni, również może w swoich plotkach, obraz mojej sylwetki.
What a terrible thing.
Jak straszne są te słowa. W tym momencie możecie słuchać tego i powiedzieć, to nie tak.
At this point you might be hearing this and saying, do you not believe me?
Jeśli mi nie wierzycie, to przeprowadźmy test.
How about this? Put it to a test.
Idźcie do tego młodego mężczyzny, czy starszego mężczyzny, który widział tę kobietę, i powiedzcie im, oddajcie mi obraz tej kobiety.
Go to that young man, to that old man that saw that woman, and you say to them, give me the image of that woman, give it back to me. Take it away from your mind.
Usuńcie to z waszego umysłu, oddajcie mi pamięć o mojej lub czyjejś sylwetce.
Give me back the memory of my figure, of her figure. They look at you like you're crazy.
Spojrzą na was jak na szalonych i powiedzą, że to niemożliwe.
It's impossible.
Nie mogą tego zrobić.
I can't do that. They own that image of your body so much that they cannot even return it, even if they wanted to.
Posiadają ten obraz waszego ciała tak bardzo, że nie mogą go zwrócić, nawet gdyby chcieli.
And that's why, my dear ladies, here is another great incentive for modesty: the ownership of your body.
I dlatego, moje drogie panie, oto kolejny wielki powód dla skromności – własność waszego ciała.
Let it be that only God, yourself, and your husband, if that's your vocation, owns that picture, that image of your silhouette of your body.
Niech tylko Bóg, wy same i wasz mąż, jeśli taka jest wasza droga życiowa, posiadają ten obraz, ten wizerunek waszej sylwetki, waszego ciała.
Let me go into the third topic then, or the third reason why we should be covering our This is one that is often dealt with.
Przejdźmy teraz do trzeciego tematu, albo trzeciego powodu, dla którego powinniśmy zakrywać nasze ciało. To jest temat, który często jest poruszany, mogliście o nim słyszeć w kazaniach wcześniej.
You might have heard it in sermons before. Is the malice of other people.
Chodzi o złośliwość innych ludzi.
Now, oftentimes, when priests bring this up in sermons, I've never had it today, so I know this happened.
Mi się to nigdy nie zdarzyło, ale często gdy księża wspominają o tym w kazaniach, zdarza się, że kobieta powie księdzu: dlaczego jestem winna grzechów innych ludzi?
A woman might say to the priest, why am I guilty of the sins of others?
To nie jest sprawiedliwe. Dlaczego mam zakrywać swoje ciało tylko dlatego, że inni mogą zgrzeszyć?
It's not fair. Why should I cover my body just because other people can sin?
To nie moja wina.
That's not my fault. Now, in other sermons, I have mentioned that this is not even the main reason for modesty.
W innych kazaniach wspominałem, że to nie jest nawet główny powód skromności.
There are other reasons for modesty that are more important.
Są inne, ważniejsze powody skromności.
For example, there's the honor and respect for God, the guardian angel for the saints, for yourself.
Na przykład honor i szacunek dla Boga, dla waszego anioła stróża, dla świętych, dla samych siebie, a na końcu troska o innych.
Last, you have the care of others.
Ale teraz skupmy się na tym argumencie, na tym twierdzeniu, że to nie moja wina, dlaczego więc mam zakrywać swoje ciało?
But for now, let's address this argument. The argument of saying that it's not my fault, why should I cover my body? So I have here a school, and I work in the school.
Więc mam tutaj szkołę i pracuję w niej.
My office is next to the classroom.
Moje biuro jest tuż obok klas.
What if one day one of my friends gives me He gives me a beautiful 45 caliber.
Powiedzmy, że pewnego dnia jeden z moich znajomych da mi broń. Piękną, kaliber 45, i powiem, że to ładna broń.
And I say, this is a nice gun.
Chcę ją trzymać w moim biurku.
I want to keep it on my desk.
Jest załadowana.
Boom. It's loaded. I'm going to keep it on my desk because, you know, it's going to look good.
Będę ją trzymać w biurku, bo wiecie, będzie tam dobrze wyglądała.
Gdy przychodzą dzieci, mówię, cóż, z moją bronią wszystko jest w porządku, to nie jest zła rzecz, dlaczego miałbym ją ukrywać?
When children come, I would say, well, there is nothing wrong with my gun. It's not an evil thing. Why should I hide it? Let's say that one day, one of the children, one of the young people comes over, and they look at the gun, they get angry at someone, they grab the gun and they shoot someone else.
Ale powiedzmy, że pewnego dnia jedno z dzieci, młody chłopak, zdenerwuje się na kogoś, chwyci broń i postrzeli go. Czy w takim razie mogę powiedzieć, dlaczego miałbym być winny grzechów innych?
Should I then say, why should I be guilty of the sins of others?
Z moją bronią było wszystko w porządku, sama w sobie była czymś dobrym.
There was nothing wrong with my gun. It was a good thing in itself.
To nie ja tego dokonałem, dlaczego miałbym się martwić grzechami, które popełniają inni ludzie?
I didn't do it. Why should I worry about the sins that other people commit? You wouldn't allow that to me. You would say, Father Cepeda, you are crazy.
Powiedzielibyście, ojcze Cepeda, jesteś szalony, jak mogłeś zostawić tę broń w tym miejscu?
How dare you put that gun in there? You knew that it was a risk for other people.
Wiedziałeś, że to ryzyko dla innych ludzi.
You were not going to do anything bad with it. You didn't have bad intentions.
Nie miałeś złych intencji, ale powinieneś wziąć pod uwagę, uwzględnić ignorancję, złośliwość i głupotę innych ludzi.
But you should have taken into consideration, Father Cepeda, you should have taken into consideration the ignorance, the malice, the stupidity of other people. You should not have had that gun in there.
Nie powinieneś był zostawiać tamtej broni.
My dear friends, that's exactly the same reason, the same principle, why we should cover our body, even if our body is good in itself.
Moi drodzy przyjaciele, to dokładnie ten sam powód, ta sama zasada, dlaczego powinniśmy zakrywać nasze ciało. Nawet jeśli nasze ciało samo w sobie jest dobre, musimy wziąć pod uwagę złośliwość, ignorancję i głupotę innych ludzi, ponieważ może być to dla nich i dla nas ryzykiem, dlatego powinniśmy je zakrywać.
We take into consideration the malice, the ignorance, and the stupidity of other people, and that it can be a risk for them and for us. For that reason, we also have Now, let us go now into how we cover the body, the practical part of it.
Przejdźmy teraz do kwestii, jak powinniśmy zakrywać nasze ciało, do praktycznej strony tego tematu.
And before I go into rules, the part that is most dreaded in these sermons of modesty, I want to give you an example.
Zanim przejdę do zasad, tej części, której się najbardziej nie lubi w kazaniach o skromności, chcę dać wam przykład z natury.
And I'm going to give you an example of nature. Look at this beautiful rose.
Spójrzcie na tę piękną różę. Ciało róży znajduje się w łodydze, której nie widać.
The body of the rose is covered by stem, and you cannot see it. It's covered.
Jest zakryta przez wiele pięknych warstw, które sprawiają, że róża wygląda pięknie i jest chroniona.
It's covered by so many beautiful layers that make the rose look beautiful and be protected. What happens when a woman becomes immodest?
A to dzieje się, gdy kobieta staje się nieskromna.
What does she do? This is a woman immodest, a woman showing her body, or any human being to that extent.
To jest kobieta nieskromna, kobieta pokazująca swoje ciało.
When it comes then to the parts near to your heart, your chest, back, these should be covered in two ways, as any other part of your body.
Jeśli chodzi o części bliskie serca, klatkę piersiową, plecy, te miejsca powinny być zakryte na dwa sposoby, podobnie jak każda inna część ciała.
First, covering the skin, the surface of it, but also covering the shape of your body in such a way that it is dissimulated, in such a way that it's not owned by others.
Po pierwsze, zakrywając skórę, jej powierzchnię, ale również zakrywając kształt ciała, w taki sposób, aby był zamaskowany. W taki sposób, aby nie należał do innych ludzi.
Father, why?
Ale ojcze, dlaczego?
Because of your dignity, because of your beauty, because of your soul, because of the glory of God.
Ze względu na waszą godność, wasze piękno, waszą duszę, dla chwały Bożej.
Why give ownership of your chest, of your back to others?
Dlaczego oddawać własność swojej klatki piersiowej, swoich pleców innym?
Why treat this as a part of little value?
Dlaczego traktować to jako coś mało wartościowego?
Why allow others to have malice using this temple of the Holy Ghost that your body is?
Dlaczego pozwalać innym na grzech przy użyciu tej świątyni Ducha Świętego, którą jest wasze ciało?
You are sacred. You are holy.
Jesteście święte, jesteście cenne w oczach Boga, dlatego chrońcie swoje plecy, swoją klatkę piersiową, każdą część swojego ciała.
You are precious in the eyes of God. Therefore, protect your back, your chest, everything in you.
Jeśli chodzi o części w okolicach talii, brzuch, nogi, obowiązują te same zasady.
When it comes to the parts near the waist, the belly, the legs, the waist itself, the same applies. We shall be covered ideally not only under the knee, but even all the way down to the ankles.
Powinniśmy być zakryci najlepiej nie tylko poniżej kolan, ale nawet aż do kostek.
To cover below the knee, which is a rule that everybody knows, is a basic rule, a basic standard to avoid mortal sin.
Zakrycie poniżej kolan, które jest zasadą powszechnie znaną, to podstawowa zasada, minimalny standard, aby uniknąć grzechu śmiertelnego.
It's not the perfection of modesty, it's just the very basic.
Nie jest to doskonałość skromności, to tylko podstawowy standard.
But you know full well that if you want to show your legs from the knee to the ankle, it is more often than not a realization of the words of St.
Ale wiecie doskonale, że jeśli chcecie pokazywać swoje nogi od kolan do kostek, to najczęściej realizujecie słowa świętego Pawła z listu na niedzielę.
Paul, Epistle of Sunday.
Stworzenie jest poddane marności, to znaczy, że próbujecie pokazywać swoje nogi z powodu próżności.
The creature is made subject to vanity. That is, you're trying to show your legs for vanity. Not only should be covered below the knee, should be covered even all the way down to the ankle.
Nogi nie tylko powinny być zakryte poniżej kolan, najlepiej powinny być zakryte aż do kostek. Czy popełniacie grzech śmiertelny, jeśli tego nie robicie?
Now, do you commit a mortal sin if you don't? No, it's clear that a mortal sin would be committed if it's above.
Nie. To jasne, że grzech śmiertelny byłby popełniony wtedy, gdyby to było powyżej kolan.
But we should try to cover everything.
Ale powinniśmy starać się zakrywać wszystko.
As I said before, the skin should not show, dress should not be transparent, should not be tight.
Jak już powiedziałem, skóra nie powinna być widoczna, sukienka nie powinna być przezroczysta, nie powinna być obcisła.
Father, why?
Ale ojcze, dlaczego?
My friend, didn't you see the rose?
Przyjacielu, czy nie widziałeś róży?
How many layers did it have, and how much beauty it had in it?
Ile warstw miała i ile piękna w sobie?
How beautiful is a woman with value who considers her body as a precious jewel, worthy to be hidden.
Jak piękna jest kobieta, która widzi swoje ciało jako cenny klejnot, wart by go ukryć.
How gracious a woman is when she knows how to dress.
Jak pełna gracji jest kobieta, która wie, jak się ubrać.
How happy to be able to please not only men and women with her grace and modesty, but also, most importantly, the angels, saints, Virgin Mary, our Lord.
Jak szczęśliwa może być, zadawalając nie tylko mężczyzn i kobiety swoją gracją i skromnością, ale także anioły, świętych, Matkę Bożą i naszego Pana.
Why should I cover my legs, you ask?
Ale dlaczego powinnam zakrywać nogi?
Why should I not wear leggings?
Dlaczego nie powinnam nosić leginsów, krótkiej spódnicy?
Why not use a short skirt? Because of your value, because of your beauty, because of the beauty of your soul, because of the glory of God, because of your friendship with the saints.
Ze względu na swoją wartość, ze względu na swoje piękno, ze względu na piękno swojej duszy, dla chwały Bożej, dla swojej przyjaźni ze świętymi.
At this point, we have to cover another issue.
W tym momencie musimy poruszyć inny temat.
What about certain activities?
A co z pewnymi aktywnościami, pływanie, niektóre sporty?
Swimming. I will say in these cases, find your creativity, find ways to hide and keep safe the jewel of your body, the body that is made for God.
Powiedziałbym, że w tych przypadkach trzeba użyć kreatywności. Swojej kreatywności znajdziecie sposoby, by ukryć i chronić swój skarb, cenny klejnot waszego ciała, które zostało stworzone dla Boga.
On certain occasion, I was looking at some of the news media Catholic news articles, and this ad came very nice, modest dress, piece of clothing for women.
Pewnego razu oglądałem wiadomości katolickie i w jednym z artykułów pojawiła się reklama bardzo ładnej, skromnej sukienki lub części garderoby dla kobiet i byłem zafascynowany.
I was fascinated. I was like, this is exactly what we needed.
Pomyślałem, tak, dokładnie tego potrzebowaliśmy, nie mogę w to uwierzyć.
I can't believe it. This must have been a traditional Catholic woman.
To musiała być tradycyjna katolicka niewiasta, która to wymyśliła.
And I went into the website and I looked at who was the owner.
Wszedłem na stronę i sprawdziłem, kto był właścicielem.
Turns out the owner of the website who designed this piece of clothing was a Muslim woman.
Okazało się, że właścicielką strony, która zaprojektowała tę część garderoby, była muzułmanka.
How can it be that the pagans are outdoing us, my dear friends?
Jak to możliwe, że poganie przewyższają nas w skromności? Moi drodzy przyjaciele, nie pozwólmy na to.
Don't let it be so.
Jeśli chodzi o pływanie i tym podobne rzeczy, w swojej kreatywności znajdźcie sposoby, aby być skromnymi, a jednocześnie móc to robić.
So when it comes to swimming and all that kind of stuff, in your creativity, find ways to be modest and still be able to do modest. There are sports and occupations that we just cannot do.
Istnieją sporty i zawody, których po prostu nie możemy wykonywać, ponieważ byłyby zbyt nieskromne.
Be too immodest. But most of them, we can find a way to do it without sacrificing modesty.
Ale w większości z nich możemy znaleźć sposób, aby to robić, nie rezygnując ze skromności.
Now, here we go into the other topic.
Teraz przejdźmy do innego tematu, spodni.
For all that has been said, if one is seriously considering all this, one can see clearly why pants are not an option, are not an option in truth for good Catholic women, except in very extreme circumstances.
Biorąc pod uwagę wszystko, co zostało powiedziane, jeśli ktoś poważnie rozważa te sprawy, może jasno zobaczyć, dlaczego spodnie nie są opcją dla dobrych katolickich kobiet, chyba że w bardzo ekstremalnych okolicznościach. W naszym społeczeństwie, a zwłaszcza wśród tradycyjnych katolickich kobiet, znacznie rozluźniliśmy nasze podejście do spodni i znów ku naszej hańbie, ponieważ niektóre protestanckie denominacje bardziej od nas dbają o rozróżnianie płci i nakazują kobietom nosić spódnice, a mężczyznom spodnie.
In our society, especially traditional Catholic women, we have relaxed our behavior with pants greatly, again to our shame, because we see that other Protestant denominations are more careful about distinguishing sexes and having men wear skirts and men wear pants. When it's embarrassing sometimes to find Catholic women wearing pants so tight that even before the eyes of the world, a lack of taste is evident.
Czasem jest zawstydzające widzieć katolickie kobiety noszące spodnie tak obcisłe, że nawet dla świata staje się to widocznym brakiem smaku.
My grandma used to say, parecen chorizos mal amarrados.
Moja babcia zwykła mówić, parecen chorizos mal amarrados, co oznaczało, że wyglądają jak źle zawinięte kiełbaski lub źle zawinięty tamales, jeśli wolicie.
It meant they look like poorly wrapped sausages or poorly wrapped tamales, if you want. Make whatever conclusions from that.
Wyciągnijcie z tego, co chcecie.
Pants in women are almost at all times not to be had, and that on account of two reasons.
Spodnie wśród kobiet prawie nigdy nie powinny być noszone. I to z dwóch powodów.
The first one is one that I already mentioned, modesty.
Pierwszym jest to, o czym już wspominałem, skromność.
Whenever we use pants and we make them today, most of the time, if not always, it's going to show the body.
Kiedy nosimy spodnie tak, jak są one dziś produkowane, w większości przypadków, jeśli nie zawsze, będą one pokazywać ciało i z tego powodu nie możemy ich nosić.
For that reason alone, we cannot do it. But let's say that you find pants that are loose enough where the shape of your body does not show.
Ale załóżmy, że znajdziecie spodnie wystarczająco luźne, aby kształt waszego ciała nie był widoczny.
Well, then, there's another reason that is very important.
Wtedy istnieje inny, bardzo ważny powód.
In every culture, the dress must distinguish the female from the male sex.
W każdej kulturze ubiór musi rozróżniać płeć żeńską od męskiej.
The manner of dressing of men and women ought to be notoriously different.
Sposób ubierania się mężczyzn i kobiet powinien być wyraźnie różny.
It is clear that in our day and in our the main way to signify this is the use of a skirt.
Jest jasne, że w naszych czasach i w naszej kulturze głównym sposobem na oznaczenie tego jest noszenie spódnicy. I to jest kolejny powód, dla którego nie powinniśmy nosić spodni, jeśli jesteśmy kobietami i damami.
And that's another reason why we should not wear pants if we are, women and ladies. But at this point, I figure it can happen.
Ale w tym momencie myślę, że niektórzy mogą pomyśleć, ojcze, przesadzasz, to zbyt wiele.
Some people might be thinking, Father, you're exaggerating, this is too much. I'm going to have this. I'm going to tell you this. Don't listen to me.
Powiem wam, nie słuchajcie mnie. Dam wam przykład liberalnej osoby LGBT, która da wam najlepsze kazanie na ten temat, jakie kiedykolwiek mógłbym wygłosić.
I'm going to give you a liberal LGBT person to give you the best sermon on this that I could ever give. We're going to now check the video.
Obejrzymy teraz film.
So I'll tell you the story as we're going.
Będę opowiadał historię, gdy będziemy go oglądać.
This happened in a school in Mexico about a year ago.
To wydarzyło się w szkole w Meksyku około roku temu i było relacjonowane przez media.
It was covered by the news. It was a group of people, a group of young teenagers, decided they would come to the school wearing skirts.
Grupa ludzi, grupa młodych nastolatków postanowiła przyjść do szkoły w spódnicach.
It was over 100 boys came over and they started wearing skirts, and they made this huge moment of And the news, of course, covered.
Ponad 100 chłopców przyszło i zaczęło nosić spódnice, robiąc z tego wielką sprawę. Oczywiście media to relacjonowały.
Now, here is what I want to share with you.
Teraz oto co chcę wam przekazać.
In one of these interviews, one of the boys says something that is very notoriously logic.
W jednym z wywiadów jeden z chłopców powiedział coś, co jest bardzo logiczne, jeśli się nad tym zastanowić.
Think about it. He said this:
Powiedział, jeśli kobieta może bez problemu nosić spodnie, z praktycznych względów, i jest to teraz coś uznanego w naszej kulturze, to uważam, że mężczyzna również może nosić spódnicę, jeśli woli to robić i jeśli mu to bardziej odpowiada.
if a woman, for some time now, can perfectly well use pants for practical purposes, and that is now something established in our culture, I believe that a man can also perfectly well use a skirt if he prefers to do so and if he likes that better. And of course, you see next to them the American flag, symbol of their beliefs.
Oczywiście obok widzicie flagę perwersji, symbol ich przekonań.
My dear friends, the worst part of that is that I must say, logic, he is the one that will speak in a little bit, his logic is perfectly sound.
Moi drodzy, najgorsze w tym jest to, że muszę powiedzieć, że jego logika jest całkowicie poprawna.
If you think that I exaggerate, according to this very logical statement, if you're going to let women wear pants and there not be any distinguishing between the sexes, then there is no reason why you shouldn't forbid to your son wear skirts or dresses, or have your husband wear skirts and dresses, when in the culture that is clearly not the way that men wear, the way that men dress.
Możecie uważać, że przesadzam, ale według tego bardzo logicznego stwierdzenia, jeśli pozwalacie kobietom nosić spodnie i nie ma rozróżnienia między płciami, to nie ma powodu, dla którego nie powinniście pozwolić swojemu synowi nosić spódnic lub sukienek, ani swojemu mężowi nosić spódnic i sukienek. Nawet w kulturze, w której to wyraźnie nie jest sposób ubierania się mężczyzn.
If you're going to forbid, you want your son to wear pants and dress like a man, it is also necessary that women distinguish themselves by wearing skirts and dresses.
Jeśli chcecie, aby wasz syn nosił spodnie i ubierał się jak mężczyzna, konieczne jest również, aby kobiety odróżniały się poprzez noszenie spódnic i sukienek.
I need to end this sermon slash podcast already, but I want to finish by reminding you these things.
Muszę już kończyć to kazanie, ale chcę zakończyć przypominając wam o tych rzeczach.
It seems,
To może wydawać się surowe, ale chcę przypomnieć wam, dlaczego to mówię.
but I want to remind you why I do these things.
Ojcze, powiecie, mówisz to, by mnie ograniczyć.
Father, you'll tell me, you say these things to limit me? No, I say them to protect you.
Nie, mówię to, by was chronić. Ojcze, czy chcesz, żebym wyglądała brzydko?
Father, do you want me to look ugly? No, I want you to look good and beautiful in the eyes of God first, and in the angels, and then, yes, in the eyes of human beings.
Nie, chcę, żebyście wyglądały dobrze i pięknie. Po pierwsze w oczach Boga, aniołów, a potem tak, też w oczach ludzi. Ojcze, czy chcesz, żebym była ignorowana przez wszystkich chłopców?
Father, do you want me to be ignored by all the boys? No.
Nie, chcę, żeby źli chłopcy was omijali i ignorowali, a dobrzy chłopcy zauważyli was z właściwych powodów, dla waszej skromności, jeśli takie jest wasze powołanie.
I want the bad boys to pass by and ignore you, and the good boys to notice you for the right reason, for your modesty, if that's your vocation. Father, do you want to impose difficult rules on me?
Ojcze, chcesz narzucić mi trudne zasady?
No, I want you to be free from the tyranny of the world.
Nie, chcę was uwolnić od tyranii świata.
That's why I'm telling you all these things.
Dlatego mówię wam to wszystko. Na koniec, jedyny powód, dla którego mówię wam to, moi drodzy przyjaciele, dziewczęta i kobiety, a także mężczyźni, o ile jesteście za nie odpowiedzialni, jest taki, że chcę, żebyście nie były takie,
In the end, the only reason why I'm telling you this, my dear friends, girls and ladies, and men also in as much as you are responsible for them, the reason why I'm telling you this is because I want you to be not like this,
ale takie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
in the name of
Amen.